Cześć! Z tej strony Ruda. Witam Was w kolejnym odcinku Planszówek z Muffinem. Dzisiaj mamy dla Was Łamigami, grę, którą dostałam do recenzji od Granny, za co serdecznie jestem wdzięczna. I o co w tej grze tak naprawdę chodzi? Jeżeli jesteś fanem sudoku, jeżeli jesteś fanem łamigłówek i fanem generalnie układania jakiegoś origami, to jest właśnie gra dla Ciebie. Gry podróżne jest jakby nowa linia, jest to linia po prostu gier, które możemy wcisnąć do torebki, do podręcznego bagażu i które tak na dobrą sprawę możemy wziąć ze sobą wszędzie. Jak mi poszło układanie tych owych kwadracików? A zapraszam, właśnie Wam zamierzam to pokazać. Cała zabawa polega na układaniu kwadratów. Mamy zrobić tak, aby z takiej karteczki ułożyć kwadrat z jednej strony biały, z drugiej czarny. I tak jak widzicie, na zielonych <laughs> jakoś to idzie. I zielone generalnie są dosyć proste, zobaczcie, ale przechodząc przez żółte, przez niebieskie i kończąc finalnie na czerwonych, które są po prostu dla mnie nie do ogarnięcia, możemy naprawdę fajnie wypełnić czas i rzeczywiście układać. Jedną rzeczą jest to, że nie musimy składać tylko i wyłącznie na wprost, tylko właśnie możemy też zginać poprzez środki kwadratów, także zabawa jest naprawdę niezła. <laughs> No, dla mnie to jest dosyć trudne. No może nie to nie jest aż takie trudne, ale jakby mi przyszło na przykład coś takiego ułożyć, to pewnie bym miała z tym problem. Gra dla osób takich bardzo spostrzegawczych i myślących dosyć przestrzennie. No.
Fajną rzeczą jest to, że mamy 4 poziomy trudności. Ja na przykład układałam tylko i wyłącznie na poziomie najłatwiejszym, czyli zielonym i na żółtym, natomiast moi tutaj kompanii chcieli coś trudniejszego, czyli wzięli sobie po prostu karteczki z niebieskimi i czerwonymi łamigłówkami. Jakie to trudne słówko. Uważam, że jest to fajna pozycja, jeżeli jedziemy gdzieś dalej, kiedy, nie wiem, będziemy się nudzić przez ileś tam godzin w autobusie, w samolocie, czy jedziemy na biwak i to naprawdę zajmuje mało miejsca. Jest to malutka gra, która na pewno jest warta naszej uwagi, zwłaszcza właśnie jeżeli jesteś fanem różnego typu zajmowania swojego umysłu, właśnie typu sudoku, origami, jakieś krzyżówki i tak dalej. Powinno Ci się to spodobać. Malutko miejsca zajmuje, także nie jest bardzo ciężkie, więc żadne to obciążenie, a zabawy przy tym naprawdę sporo. Dzięki za dziś, dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, subskrypcje i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!